I słusznie, proszę Państwa, demokracja monopolu nie znosi. Jeśli jakaś władza ma wszystkie stanowiska w państwie, jeżeli do tego ma prezydenta, jeśli do tego, proszę Państwa, jeśli do tego, proszę Państwa, ma jeszcze poparcie potężnych mediów, które nie zauważają jej błędów, które w jednych oczach widzą źdźbło, a w innych belki nie widzą, żeby się odwołać do Ewangelii, to wtedy, proszę Państwa, z naszą demokracją może być naprawdę bardzo niedobrze. I każdy uczciwy profesor prawa konstytucyjnego czy teoretyk państwa, a to mój dawny zawód, to kiedyś wykładałem na uczelni, musiałby to potwierdzić.